Dzień dobry. Dziś w naszej redakcji gościmy znamienitego gościa, panią Olgę Semeniuk, wiceminister rozwoju, pracy i technologii. Pani minister, bez wątpienia tarcze rządowe pomogły wielu firmom przetrwać w trudnym czasie pandemii, także na Warmii i Mazurach. Proszę powiedzieć, czy można oszacować wielkość, skalę tej pomocy, jaka trafiła do regionu?
Panie redaktorze, całościowy koszt pomocy od marca ubiegłego roku, jeśli chodzi o wszystkie firmy, zarówno te duże, jak i sektor małych, średnich, ale również firmy samozatrudniające się, to kwota ponad 180 miliardów złotych. Moja dzisiejsza wizyta na Warmii i Mazurach, konkretnie w Olsztynie, właśnie ma za zadanie zregionalizować trochę i przedstawić kwoty, którymi dysponuje Warmia i Mazury, tutaj w tym kontekście bezpośrednio Olsztyn. Od 15 stycznia, kiedy została uruchomiona tarcza finansowa PFR-u 2.0 i wnioski, które spłynęły do nas za pośrednictwem właśnie grupy PFR-u, to kwota ponad 41,5 milionów złotych skierowana do 229 firm, które pozytywnie przeszły weryfikację i złożyły wnioski o dotację. Tarcza tak naprawdę w pierwszym naborze kończy weryfikację tych wniosków 28 lutego, więc trudno oszacować, jaka to będzie kwota całościowa. Natomiast na ten moment mówimy o 229 firmach, głównie z sektora małych i średnich przedsiębiorstw, które otrzymały dotację na poziomie 41,5 miliona złotych. Koszt całościowy w Polsce od marca ubiegłego roku to oczywiście ponad 182 miliardy złotych. Szacujemy, że jeśli uda oczywiście się już złagodzić efekty ujemne społeczno-zdrowotne COVID-19 i pandemii COVID-19, to będziemy mówili o ponad 200 miliardach wsparcia.
Rozumiem, to wsparcie nadal będzie płynęło do przedsiębiorców.
Panie redaktorze, to jest oczywiście warunkowe. Wszystkie te branże gospodarcze, które zostaną otwarte od najbliższego piątku, 12 lutego, plus te branże, które zostały uwolnione we wcześniejszych etapach, mówię tutaj o sprzedaży detalicznych i centrach handlowych, no z tej pomocy już nie będą korzystać. Natomiast wszystkie gałęzie typu gastronomia, branża eventowa, rozrywkowa, kluby fitness, siłownie, które są niestety cały czas w lockdownie, mam nadzieję, że najkrócej jak to będzie możliwe, to z tej pomocy będą mogły korzystać, szczególnie z tarczy również branżowej, która składa się z czterech instrumentów. ZUS-u postojowego, małej dotacji do 5000 zł przewidzianej dla samozatrudniających się, jak i mikroprzedsiębiorstw i dopłat do kosztów pracownika w wysokości 2000 zł.
Korzystając z okazji, pani minister może zdradzi, kiedy będą kolejne złagodzenia obostrzeń?
Na razie będziemy wdrażać element otwarcia i uwolnienia kin, teatrów, hoteli do 50% obłożenia. To nastąpi 12 lutego. Potem, po tym etapie 10-14 dni na weryfikację i również prognozy ze strony Rady Epidemicznej i wtedy kolejne decyzje. Mam nadzieję, że sytuacja, która ma miejsce w całej Europie, pozwoli na to, że te liberalne podejście Polski w kontekście właśnie obostrzeń, bo mamy jedne z najłagodniejszych obostrzeń, jak również jesteśmy pierwszym chyba krajem, który tak szeroko otwiera gospodarkę, pozwoli ten stan utrzymać.
Pani minister, jeszcze wracając do tych pieniędzy. Mieliśmy niedawno dużo konferencji prasowych, Politycy opozycji, samorządowcy podnosili, że ich zdaniem rząd nierówno traktuje regiony, krzywdzi chociażby Warmię i Mazury. Chodzi o ten nieszczęsny miliard złotych, który trafił do gmin górskich, turystycznych. Tymczasem samorządowcy i politycy opozycji podnoszą, że takiej pomocy nie dostały gminy turystyczne, chociażby z Warmii Mazur, a my jesteśmy takim też regionem turystycznym. Zapytam wprost, no w czym góral lepszy od Warmiaka i Mazura?
Absolutnie nie chodzi, panie redaktorze, o to, że jakikolwiek region jest lepszy lub gorszy od drugiego, ale biorąc pod uwagę również rok 2020, kiedy pierwsze etapy odmrożeń miały miejsce w maju i kiedy była szansa do tego, aby maj, czerwiec, lipiec, sierpień, otwarte miesiące dla turystyki, szczególnie właśnie chociażby tej z gmin nadmorskich, mogły być otwarte, mogły zapraszać klientów, to tutaj te dysproporcje finansowe zostały jakkolwiek zrekompensowane. Nie mówię, że nadrobione w kontekście rok do roku, czyli 2019 i 2020, patrząc na bilans finansowy. Niemniej jednak gminy turystyczne związane z okresem zimowym, no tutaj były w permanentnym lockdownie, zarówno w końcówce 2020 roku, jak i teraz 2021. Stąd decyzja o tym, aby taki program dla subregionów, dla 200 gmin i wykorzystania dwóch instrumentów stworzyć. Ja wczoraj odbyłam spotkanie z panem ministrem Pawłem Szefernakerem i gminami nadmorskimi, gdzie oczywiście te postulaty są zgłaszane, ale doskonale myślę, że społeczeństwo zdaje sobie też sprawę z tego, że instrumenty wsparcia finansowe, które płyną z budżetu państwa, są dostosowywane dość elastycznie. Także my nie mówimy i nie stawiamy kropki nad i. Staramy się rozmawiać z przedsiębiorcami i z biznesem i wypracowywać nowe możliwości wsparcia.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.